Prawo przyciągania. Jak osiągnąć sukces z lekkością i bez presji. Prawo przyciągania często bywa błędnie postrzegane jako magiczna formuła, która sprawi, że twoje marzenia spełnią się same, bez twojego zaangażowania. Tymczasem jego prawdziwa moc leży w subtelnej alchemii energii, wiary i działania, ale działania podjętego z miejsca radości, a nie przymusu. Kluczem do przyciągnięcia sukcesu bez wyniszczającego ciśnienia na wyniki jest fundamentalna zmiana perspektywy. Z orientacji na cel na orientację na proces i tożsamość. Gdy nieustannie sprawdzasz, czy już jest, koncentrujesz całą swoją energię na braku. Wysyłasz do wszechświata rozpaczliwy sygnał. Nie mam tego, czego chcę. To generuje wibrację niedostatku, która zgodnie z prawem przyciągania przyciąga jeszcze więcej sytuacji utwierdzających cię w tym poczuciu. Presja, niepokój i natychmiastowe oczekiwania blokują naturalny przepływ obfitości. Zamiast tego, praktykuj zaufanie do procesu. Wyobraź sobie, że wysłałeś zamówienie do wszechświata. Nie dzwonisz co godzinę na infolinię z pytaniem, gdzie jest moja paczka. Ufasz, że jest w drodze i zajmujesz się swoim życiem. Jak więc działać bez działania? Chodzi o to, by działać z inspiracji, a nie z desperacji. Różnica jest ogromna. Działanie z desperacji jest ciężkie, pełne napięcia i skoncentrowane na lukrze. Działanie z inspiracji jest lekkie, płynne i wypływa z ciekawości oraz wewnętrznego poczucia, że to, co robisz, jest naturalnym wyrazem twojej przyszłej, już sukcesywnej wersji. To nie jest nic nierobienie. To bycie w stanie flow, angażujesz się, ale jesteś obecny w chwili obecnej, czerpiąc satysfakcję z samego aktu tworzenia, a nie tylko z przyszłego rezultatu. I tu pojawia się kluczowy element wymiany, który uruchamia przepływ. Aby coś otrzymać, musisz być otwarty na dawanie. Płatność za kurs, coaching czy wartościową usługę, dokonana z radością i wdzięcznością, jest potężnym aktem wiary. To nie jest zwykły wydatek. To twoje fizyczne, namacalne oświadczenie. Wierzę, że inwestycja we mnie zawsze się zwraca. Jestem otwartym kanałem dla obfitości i z radością wymieniam energię finansową na wartość, która podniesie mój poziom. Ten akt z ufnością zamyka pętlę energetyczną dajesz, by stworzyć przestrzeń do otrzymania. Ostatecznie, osiągnięcie sukcesu z lekkością polega na byciu sukcesem, zanim jeszcze przejawi się on w materialnym świecie. To codzienne pielęgnowanie stanu umysłu obfitości, wdzięczności i pewności. Gdy już jesteś tą osobą, twoje działania stają się naturalnym, pozbawionym presji wyrazem tej tożsamości. Wszechświat odpowiada na to, kim jesteś, a nie na to, czego desperacko chcesz. Puszczając kontrolę i ufając, że obfitość już do ciebie płynie, pozwalasz, by sukces znalazł cię najlżejszą możliwą drogą. Chcesz dowiedzieć się więcej? Zajrzyj na moją stronę internetową. Znajdziesz tam kurs Moc Bogactwa Sukces, z którego dowiesz się, jak zmienić swoje życie, aby stać się człowiekiem sukcesu. Możesz też przeczytać moją książkę Jak stać się osobą, która osiąga sukces. Polecam.